Dobry wieczór, witam wszystkich na konferencji prasowej po meczu pucharowym Arki z Górnikiem Zabrze. Wygrana gości dwa do jednego. Jest z nami trener gości Michał Gasparik. Witam, trenerze.
Dziękuję, dobry wieczór.
Gratulacje wygranej i bardzo proszę na początku o kilka słów podsumowania dzisiejszego spotkania.
Dziękuję. No przespaliśmy pierwszą minutę i od razu bramka. Potem jeszcze kontuzja Rafu Janickiego, ten początek nie był dobry, ale, ale potem już, już zagraliśmy na lepszym poziomie. Wiemy, jak trudne mecze są tutaj, że Arka w domu jeszcze nie przegrała i bardzo mocna jest tutaj, ale, ale chłopacy pokazali jakość i walczyli do końca. Stwarzaliśmy sobie sytuacje, tylko nie wykorzystaliśmy jakieś tam jeszcze duże okazje, ale potem w końcówce meczu to ponownie ten zespół pokazał charakter, że walczy do końca i że chce e, awansować do następnej rundy i to nas cieszy. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania? Bardzo proszę, pan Andrzej.
Andrzej Dziecielski, Telewizja Polska Wyspa. Panie trenerze, przed wami drugi mecz w niedzielę. No i z tym meczem wiąże się pewna historia y, pewnego tweeta, który został umieszczony na stronie Arki i tego, że później, no, czy komuś się podoba ten tweet, czy nie, to już jest inna sprawa i czy ma poczucie humoru, czy nie. Natomiast konsekwencją tego jest to, że y, jeden z zarządzających y, Górnika Zabrze ukarał za to piłkarzy Arki, nie pozwalając im trenować w sobotę na obiektach Górnika. Jak pan skomentowałby tego typu postępowanie nie jako trener Górnika, ale jako trener w takiej, no powiedziałbym, walce fair play i tego, czy chciałby, żeby pana zespół też był tak potraktowany, jak został potraktowany zespół Arki?
Ale ja myślę, że to nie, nie będzie problem, bo boisko znajdziesz od razu kilka, kilka kilometrów obok tego, ale ja myślę, że myśmy się chcieli zachować fair play, ale mi się też wydaje, że na tym Twitterze to nie było ok, a dlatego się nasz klub zdecydował, ale ja się zgadzam na to i powiem tak, to co na początku powiedziałem, co to jest problem znaleźć inne boisko. Hej, nie robimy z tego, ja nie wiem co tutaj, no tak znajdą inne boisko.
Czy są jeszcze pytania? Pan Jacek.
Jacek Główczyński, Trójmiasto kropka P L. Panie trenerze, jak pan rozgrywał ten dwumecz? Bo tak popatrzyliśmy na skład, to on był prawie identyczny jak w meczu z Jagiellonią. Tam bodajże dwie zmiany, bramkarz i Olkowski. Czy nie zabraknie wam sił?
Nie wiem, ale my na razie nie rozgrywaliśmy dwójmecz, ale tylko jeden mecz, koncentrowaliśmy się tylko, tylko na dzisiejszy mecz i jeszcze mamy dużo czasu do niedzieli, przemyśleć wszystko, jak taktycznie będzie, jaka wejściowa jedenastka będzie i jak zagramy w domu.
I pytanie tutaj o Janickim już trener wspomniał, ale też drugi stoper chyba też szedł z kontuzją. Jakie są rokowania i w jednym, i w drugim przypadku? Dziękuję bardzo.
A w tym drugim przypadku myślę, że to będzie ok. On mal trochę tam skurcze jeszcze, ale to, to nie jest problem, ale zobaczymy, co będzie z Rafą Janickim, bo on jest naszym liderem w defensywie, a mam nadzieję, że to nie będzie jakaś długa kontuzja.
Marek Ziemian, Żółto-Niebieski Pokój. Panie trenerze, po pierwsze gratulacje wygranej.
Dziękujemy.
Po drugie chciałem zapytać, na ile pana jako trenera denerwuje to, że pana piłkarze rozmawiają z sędzią i dyskutują z nim? Dzisiaj zakończyło się to jedną żółtą kartką i prócz tego no jeszcze była sytuacja z pyskówką akurat chyba Hellebranda z Rusynem, zdaje się, i tam też sędzia musiał rozdzielać zawodników, więc...
<laughs> Nie, mi się nie wydaje, że mamy dużo żółtych karet. Nie mamy żadną czerwoną kartkę, na razie to jest w porządku, a że ktoś ma emocje na boisku, a coś powie sędziowi. To jest piłka nożna, to jest normalne.
A czy pan trener widział już powtórkę może tego zajścia z Olkowiczem i Tornike, i Olkowskim, przepraszam?
Nie widziałem nic jeszcze.
Okej, dziękuję bardzo. I jeszcze pytanie o Josemę. Dopiero co była sytuacja szeroko komentowana z jego ciągnięciem za koszulkę, bądź też jego faulem na nim. W dzisiejszym spotkaniu szczególnie się mu przyglądałem i ponownie jak przegrywał pojedynki, to łapał rywali za koszulkę, co prawda sędzia tego nie widział, ale czy pan jako trener nie boi się, że to kiedyś zostanie ukarane? Dziękuję bardzo.
No, musimy to zlepszyć a musí to trénować.
Czy są jeszcze pytania? Jeśli nie ma, dziękuję trenerowi i gratulacje.
Dziękuję.